Po pierwsze możemy myśleć o sponsorowaniu poszczególnych odcinków. To może być tak, jak robi to Tim Ferriss w postaci reklam i on opowiada o produktach, które rekomenduje. Mogą to być po prostu umieszczane spoty reklamowe na początku, na końcu, w środku odcinka. Może to być po prostu partnership, jeżeli chodzi o publikację jakiejś rozmowy czy audycji, czyli wywiad z reprezentantem jakiejś firmy. Wszystkie inne formy, te, które wykorzystują popularność i grupę, jaką wokół siebie zgromadziłeś i której możesz zaoferować produkt lub usługę.
A w Chinach chyba ten koncept jest zupełnie inny. Tam płaci się za słuchanie.
Tam jest właśnie, tak, dokładnie. To jest właśnie ten system mikropłatności, o którym ci wspominałem i zobacz teraz, jak połączysz sobie tą masę ludzi, słuchaczy, którzy, wiesz, odtwarzają twoje treści i chcą za nie zapłacić nawet złotówkę czy złoty 50, ale pomnożysz to razy kilkadziesiąt tysięcy tych osób, to okazuje się, że na odcinku możesz zarobić naprawdę super duże pieniądze.